Halo, witam, ja jestem Marcisław, wy jesteście wy, to są Tajemnice Czasu trzy i trzeba powoli grę skończyć, ponieważ zaczął się Spooktober i Spooktober wypadałoby, żeby był specjalny. Mamy klucz do ogrodu, a że byliśmy już w ogrodzie w przyszłości, to możemy w przeszłości też tam wejść. Są figurki, które nie są zniszczone. Ta poświata z tyłu jest potrzebna? Ja to bym wolał dołożyć te elementa, żeby pasowały do siebie wyglądem, a nie po konturze. Co to jest? Soczewki. Ej, to nie są te same soczewki, co wcześniej. A, to rzeczywiście brakowało tylko jednej. Ten schowek jest solidnie zabezpieczony, tylko ciężki sprzęt da tutaj radę. A ja już nie mam mojego... Nie. Już naszych narzędzi nie mamy. Co tutaj jest? Co to jest? Płytka zabezpieczająca. Na szczycie brakuje jakiegoś klejnotu. Nie. Nie wiem. Okej, czas... A co tutaj jest? Po polskiemu? Człowiek by się bardziej cyrylicy spodziewał, ale no nieważne. Drugi klawisz. Uszkodzona, może uda się ją jakoś naprawić, nakręcić. Tyle, że nie mam żadnego pokrętła. Może kiedy indziej. Nic tu więcej chyba nie ma, no to możemy wracać do... Przed dzieci... Co? Co tutaj jeszcze? A, tutaj. Można teraz klapę otworzyć. Aha. Całkiem miło ze strony tego żołdaka, że jak kradł rzeczy, to ukradł tylko nakręcajkę do zabawki dla dziecka.
Ale może miał rację, bo były tam bardzo ważne rzeczy. Dobra, czas udać się w teraźniejszość i użyć kryształu wizji, żeby zobaczyć kolejny kawałek cutscenki. Ostatni. Co ten Rasputin robi? Przywołuje Hellboya? Nowy cel, cel Moskwa.
Huh? I'm sorry, Esther, but I don't have any good ideas at the moment. Come by later, perhaps.
No, na ile możemy stawiać, że Rasputinowi sprzęt do teleportacji dał nasz przyjaciel z przyszłości? Bo tu nie ma za bardzo innych postaci. To jest problem z większością takich historii, że no, można zrobić plot twist, ale jak zaczynasz już o nim wspominać, no to nie ma za dużo postaci, które mogłyby być naszym niespodziewanym villainem. Co tu jeszcze mogę zrobić? A, kto by pomyślał, że można jakieś śmieci zebrać? Plaster sera, patyk z żywicą. I to nie jest coś, co mamy sobie sami zrobić. Tu jest. Szmaragd. Ty nie jesteś szmaragd. Co to w ogóle było? Co ja zrobiłem, klikając? To jest szmaragd. Stokrotka. Pszczoła. Gdzieś ją chyba widziałem. Tu jest. Szpilka. To? Tak. Gruszka. Sztylet. Jabłko i motyl tu. Teraz tak, orzech i kubek wody. Kubek wody możemy napełnić stąd, a orzech... Co?
Co? O nie, Vivian jest już jest w grobowcu. A nie, dobra, to, to było kiedyś. Myślałem, że coś tu się dzieje, dlatego że iskrzy aż. A to nic nowego. Okej, wszystko zostało tylko w Moskwie. No to lecimy zagrać na fortepianie. Wow. Przecież dobrze kliknąłem. Oszukują mnie. Eee, szafir jakiś. Coś wąskiego do zamka. Patyk z żywicą? <laughs> Nie. No to tutaj chwilowo nie zrobimy nic. Do przyszłości. Zaczynając przed domem. Co tu mogę niby zrobić jeszcze? A, mogę sięgnąć patykiem z żywicą. A no tak, bo się przylepi. Jest to kolejny, kolejna figura szachowa. To mamy dwie. Przez ten hidden object wydawało mi się, że zdobyłem też szmaragd. Nie. Soczewka wchodzi do maszyny. Czemu nie? Jednak trzy lustra. To gdzie idzie soczewka? Nie, to musi iść tędy. Ten może tutaj strzelić. Stąd tu, tu i... Zrobione. Co mi to daje? Chyba uda się wymienić uszkodzoną soczewkę. No i mamy kryształ, ten taki dziwny, serce z fontannany. Ale to w tym czasie czy w przeszłości? W przeszłości, bo fontanny nie ma, jest tutaj zamiast tego pagoda. Coś jeszcze mogę zrobić w tym czasie.
Mam tylko dwie figury szachowe. Tam jeszcze króla musimy postawić.
This is strong magic. I could use the help of Merlin right now.
Brakuje nam jakiegoś kamienia. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o ten czas. No więc serce fontanny go. I przyszłość jakimś cudem jest zmieniona? Niby czemu? Okej, zobaczmy, co się stanie, jak do tego samego czasu, miejsca polecimy w nowym czasie.
I'm glad I managed to save this beautiful fountain from being destroyed.
Te dziurki na klucz mają specyficzny kształt. Będę potrzebowała czegoś, co będzie tu pasować. Mam tarczę? Nie. Te figurki mogę zabrać? Nie, ale ich brońki już tak. Czyli maczuga wchodzi tu, miecz tu, a włócznia tu. No, jest król. To chyba tyle, jeżeli chodzi o ten czas. To tutaj w sypialni. No tak, to dobra jest. Nie. Tak? Nieważne. Ej, co to było? Pieczęć demona. Na co mi ona? Chyba tego tym nie załatwię. Nie. Mam jeszcze tarczę. Pieczęć demona w, w sali. A, tu są symbole te same. Nie zauważyłem. Myślałem, że mam przyłożyć na górze. Tarcza wchodzi w to miejsce.
Ah! I have to keep my distance until I have something to grab this medallion with.
Potrzebna jest rękawica mocy.
This is strong magic. I could use the help of Merlin right now.
Na dziedzińcu? Co mi tu zostało? A, nic, co mógłbym wiedzieć. Nasiona słone... Nie, suszony owoc. Gdzie są nasiona słonecznika? Tu. Z dynia? Najwyraźniej. Ale słonecznika to ja nie widzę. A tutaj. No jasne. Talerz, róża, kruk. Potem ee, pędzel. A, przecież wisi taki duży. A tu jest kruk. Tykwa. Młotek. No młotka to ja akurat nie widzę. Kiedyś się znajdzie łopata. Sekator to są nożyczki, ale niech będzie. Przebijak. No niech jeszcze jest pajęcza sieć i młotek. Tu, a, się skitrał. I mam przebijak do przebijania. Tylko na co mi on? Przebije się przez coś w chacie Merlina? A tu mogę oderwać kamienie runiczne. Albo poprawić mechanizm.
Haha. E, co to jest? Triskelion. Czasami chce im się użyć specjalnego słownictwa, a czasami... Czasami nie. Pierścień. A, wiem. Znaczy, wydaje mi się. Nie? Nadal tutaj? A, założyć Vivian pierścień na paluch.
Esther, it is you. You saved my life. I will do what I can to help with your tasks. The fate of the future depends on you.
Okej, to co mogę dostać? To właściwie miejsce na położenie przeklętego medalionu. No szkoda, że go nie mam. A, teraz dopiero załapałem. Czym był ten medalion? Co to za gaczapon? Szklany pojemnik może być otworzony czymś wąskim. Magiczna pieczęć.
My father, Merlin, can help you if you take him with you. You will need a crystal ball to transport him. You should place the crystal ball on the magic board next to the oak tree. When you complete the ritual, Merlin will be transported inside the crystal ball.
Co ona tą ręką robi?
Find a crystal ball and place it on the board near the oak. Then complete the ritual and Merlin will be transported.
Tu nic więcej nie zostało. Nie mogłem zapukać? A, a, dobra, tu, tutaj nie pamiętałem, że tutaj są te... No ale nadal brakuje mi jednej pieczęci. Wszystko w Rosji się dzieje. Wszystko co ważne. Tu jest najwięcej szpargałów. Jabłko. Łyżka. Biblia? O, rzeczywiście. Świeca. Butelka. Ołówek.
Napełniona fajka. Szachownica, futrzana czapka. Pochodnia. Trochę dziwna, mało tutejsza. Pionki w liczbie sztuk trzy. Mało z nich pionki, ale niech... Dobra, nie, jeżeli to są pionki czegoś innego niż szachowe, to to jo. Takie z Monopola. Manierka jest. Orli wzrok. Co mogę powiedzieć? Jestem po prostu bardzo dobry. Eee, co tu jeszcze nam zostało? A, w pokoju. Też zbieranie śmieciuchów. Flet. Klucz. But. Szpilki. Brosza. Muśka. Pierścień. Parasolka. Świecznik. Naparstek. To może być wszędzie, ale to małe. Tu leży. Metalowa płytka i baletnica. Myślałem, że dostaniemy świecznik do tej świecy. Ale tu się przedmiotów nie łączy w ten sposób. Strasznie dużo miejsca. Miałem trzy, a nie cztery. Co jest? Myślałem, że tam ktoś stoi, a to tylko wieża cerkiewna. Możemy się wrócić do teraźniejszości i naprawić piłę tarczową. Oj, marzenie każdego chłopca się spełnia. Patrzcie, co teraz zrobimy. <laughs> Wow. Jest kula kryształowa. Możemy sobie zabrać Memlina. Oto Memlin. Przyjacielu, idziesz z nami. Ale najpierw trzeba go napełnić. Jak to nie zadziała?
Co ja mam tutaj niby do zrobienia? A na zewnątrz tutaj coś niby co? Wiem, mogę świeczkę wstawić. Nie? Tam jest za ciemno. Tu brakuje pieczęci. Dobra, cofnąć się jeszcze bardziej w czasie i zobaczyć, co tu się znajduje. Z jakiegoś powodu kazali mi się tutaj teleportować. No tutaj, nie dalej, tylko tu. Co jest tu? Poza wiewiórami. I na serio, ten, się, ten system się popsuł, czy co? Zapalić świeczkę. No i teraz mogę się wrócić i ją podmienić. I jest pieczęć. A oczy nadal się świecą. I teraz możemy się bawić. To jak w Reksiu. Tada. To są te same symbole. Myślałem, że to jakoś inaczej mam je połączyć. Położyć kulę. Merlin, chodź ze mną.
Ah, it feels good to be out of that tree. Thank you, child. Now, let's get going. There's magic to be done.
No, Merlin w magicznej kuli. A, no tak, do, Wi, do Nimue mam przynieść medalion. Nie? Nie wiem. I idziemy do Rosji. Znaki mnie trochę Prowadzą na manowce. Oczyść mi tą rękawicę.
Stop right there, you troublemaker. Surprised? Yes, it is I who is responsible for corrupting Viviana. Rasputin is just my apprentice. My plan? You wouldn't understand nor agree with it. Be gone! Join that do-gooder Michael and trouble me no more.
Wow.
Esther, are you all right? It's good those two would-be wizards know nothing about crystal balls. I have an idea for a hiding place, but you have to get me out of here. This cell is shielded from my magic. It's useless here.
Okej. W takim razie w kolejnym odcinku raczej będziemy grę już definitywnie kończyć. Tymczasem mam nadzieję, że wam się podobało i mi się na przykład podobało, że nie było jakieś specjalnie... Nie był jakiś specjalnie wielki plot twist, bo ten plot twist był bardzo widoczny. Więc plus. Tymczasem do zobaczenia w kolejnym i na razie.